Maiorem gloriam et laudem Dei omnipotenti intrem et nobis ad utilitatem a spiritualem Sancta Mater Ecclesia in missa votiva de Sanctissima Trinitate in Dominica sexta post Pentecostes Sancta Evangelia Domini Dei nostri Iesu Christi secundum Sanctum Ioannem legitur eam ut verba Dei exaudite vos cum veneratione stantes. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sequentia Sancti Evangelii Domini Dei nostri Iesu Christi secundum Sanctum Ioannem.
Gloria tibi, Domine.
Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w Trójcy Świętej, jedyny, niepojęty. Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w potędze i w majestacie Twojego Słowa.
Bądź pochwalony, Wszechmogący, wieczny Boże, w potędze i w majestacie Twojego słowa.
In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, cum venerit Paraclitus, quem ego mittam vobis a Patre, Spiritus veritatis, quia a Patre procedit, ille testimonium prehibebit de me, et vos testimonium prohibebitis, quia ab initio mecum estis. Haec locutus sum vobis, ut non scandalisemini, absque synagogis facient vos, sed venit hora, et omnis qui interficit vos, arbitretur obsequium se prestare Deo, et haec facient vobis, quia non noverunt patrem neque me. Sed haec locutus sum vobis, ut cum venerit hora eorum, reminiscamini, quia ego dixit vobis. Per evangelicam dicta deleantur nostra delicta.
Laus tibi, Christe.
Haec verba sancte Evangelii Domini Iesu Christi secundum.
In hodiernum destinantur. Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego, Trójcy Świętej Jedynego, naprawdę Kościół Święty, Matka Nasza, na mszę świętą wotywną o Trójcy Świętej w szóstą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego, Świętą Ewangelię Pana Boga naszego Jezusa Chrystusa, zapisaną świętego Jana, tego słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Ewangelia Pana Boga naszego Jezusa Chrystusa, zapisana u świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wówczas mówił Jezus do swych uczniów, gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, On Duch Prawdy, który od was pochodzi, On o mnie świadczyć będzie. Wy także świadczyć będziecie, gdyż jesteście ze mną od początku. To samo powiedziałem, abyście się nie zrażali. Wykluczą was z bożnic, przyjdzie nawet godzina, że każdy, kto was zabije, mniemać będzie, że Bogu składa ofiarę. To zaś uczynią wam, bo nie poznali Ojca ani mnie. Ja jednak to wam powiedziałem, abyście, gdy nastanie ich godzina, przypomnieli sobie o tym, co wam mówiłem. Tego zaś nie mówiłem wam od początku, gdyż wśród was przebywałem. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Chwała Tobie, Chryste.
Tyle słów świętej Ewangelii Pana Boga naszego Jezusa Chrystusa przeznaczono na dzień dzisiejszy. Nie wypada mi teraz mówić homilii, bo jest szef. Ale jak nie zapomnę, to mi podacie tę Ewangelię. A jak macie tu gdzieś pod ręką Pismo Święte, to mi znajdźcie Apokalipsa, list do Filadelfian. Bóg zapłać.
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Niech miłość zagości. Ześlij ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością Oddaję Ci mój umysł, aby i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź do komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, aby odważnie niósł je całemu światu.
Amen.
Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie poddany bez końca, niech głosi chwałę. Jestem owocem Twojej miłości, Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić. Tylko powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Iesus Christus.
In saecula saeculorum. Amen.
Usiądźcie wygodnie na swoich miejscach. Będzie tylko jedno kazanie, bo się mi ceremoniarze pięknie przygotowali. Mam teksty do dzisiejszej Ewangelii, bo mnie coś ruszyło. Ceremoniarze niech teraz pogaszą świece, przygotują wszystko. Robię analizę na podstawie dzisiejszej Ewangelii, listu do kościoła, to też, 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 do kościoła Filadelfii i wczorajszych naszych orędzi. Niech pan Andrzej pokaże mi Ewangelię. Przypominam tylko krótko. Pan Bóg mówi, że pośle pocieszyciela, bo czeka was, abyście się nie zrażali i nie ulegli zgorszeniu, bo czeka was wielkie doświadczenie. Wykluczą was z bożnic, czyli synagog. Przyjdzie nawet godzina, że każdy, kto was zabije, mniemać będzie, że Bogu składa ofiarę, to zaś czynią, uczynią wam, bo nie poznali Ojca ani mnie. Ewangelia, Pismo Święte ma wymiar ponadczasowy. On pasował do czasów świętego Piotra, Pawła, bo ich gonili po synagogach równo. Ale on pasuje i do dzisiaj, bo nas gonią po kościoła równo. Kto jakie pomyje na księdza wyleje i sprowokuje artykułami, gadaniem, są przekonani, że służą sprawie. A cała przyczyna gdzie jest? Oni dzieci nie poznali Boga i Jezusa. Oni nie wiedzą, kim jest Bóg i kim jest Jezus. Panie Andrzejku, trzymaj to na z boku, bo to się może jeszcze przydać. Teraz wskoczę od razu w Apokalipsę do Filadelfian. To jest ten list, na którym zbudowałem koncepcję mojego duszpasterstwa w roku dwa tysiące dziewiątym.
Ogłosiłem wielką nowennę uwolnienia świata, a teraz uwolnienia Kościoła. I powiedziałem wam, że ta, ten fragment Apokalipsy pasuje perfekcyjnie do Polski. Potwierdził to przy zapytaniu pani Agnieszki święty Jan w orędziach, tak? Dotyczy to Europy Wschodniej, a szczególnie Polski. Bo choć nie posiadasz wielkiej wiedzy, znaczy władzy, dziś kontrolę nad nami przejęły mocarstwa. Jak mówiono, że to dopiero będzie gospodarka, ja mówię, nie będzie gospodarka, bo jak Niemiec powie stop, to my leżymy pierwsi. W Polsce pada jeden z największych zakładów pracy, piętnaście tysięcy ludzi zakłada, zatrudniał. Na sprzęcie niemieckim dla Niemców robił, sześć tysięcy ludzi zwalnia. Ad statim. No bo Niemcy powiedziano, nie biorą towaru od nich. Czy państwo rozumieją te układy? Matka Boża mówi w orędziach, że jesteście w szponach mocarstw, ja was chcę tego uwolnić. Oszukali was politycy, mówiąc, że ta restrukturyzacja przemysłu, kiedy sprzedamy to Francuzom, Niemcom, że to będzie dobro dla Polski. Nie. Będzie za chwilę bardzo goli, bo jak się zachwieje rynek cały, będziecie bez pieniędzy, bez pracy i nie będziecie jako Polska mieli nic swojego. Kapuje się? Bo tak jest ten mechanizm stworzony. To, co nie zdążyły mocarstwa przedtem ukraść, teraz już wezmą lasy, ziemię, drogi, domy. Bo to jest następny etap okradania społeczeństw. I Pan mówi, przekazuję ci ludzi ze społeczności szatańskiej, tych, którzy, a to już jest inne tłumaczenie, to jest inne, bo tam było ze synagogi szatana. Stare teksty mówią ze synagogi szatana. Nie mam tekstu łacińskiego, więc nie mogę porównać, bo tu już ze, to jest tak tłumacz delikatnie, że nikogo nie urazisz, nie? Bo jak ze synagogi, to wiadomo coś Żydzi maczają. A jak społeczności, to chyba Chińczyki, no bo co? Przekazuję ci ludzi ze synagogi szatana, tych, którzy, sandomierskie tłumaczenie, tych, którzy podają się za Żydów, a w rzeczywistości nie są Żydami, lecz zwykłymi kłamcami. Otóż sprawię, że przyjdą do ciebie i padną ci do nóg i przekonają się, że ja cię umiłowałem.
Drodzy Państwo, tam na hali Malinowej później tłumaczyłem, synagoga szatana, Żydzi przejmą całą rzeczywistość. Oni przejęli całą rzeczywistość. Kierują wszystkim, od dolara po czołgi, samoloty. Wszystko jest na ich dotyku. Polskę też przejęli. Dostaliśmy w prezencie od pana Stalina sto tysięcy Żydów tak zwanych krymskich, których Beria, co ocaleli, przesiał na, wysp, na Krym, przesadził, jak się dowiedział Stalin, do Polski. Więc Warszawa zamiast, bo żeby wprowadzić taką ilość Żydów, trzeba by było wymordować Polaków. Rozumiecie? Bo to jest bardzo prosty mechanizm, nie? Wymordowano cztery tysiące, wprowadzono Żydów. No i ci dzisiaj mają wszyscy mają nazwiska. Nowacki, Komorowski, Kwaśniewski, Nowacki, Potocki, rozumiecie? No wszystko na ski, szlacheckie, nieprawdopodobne. A jak już zdobywają prezydenturę, to udowadniają, że mają korzenie nieprawdopodobnie szlacheckie, sięgające pra, pra, pra króla Kraka. Do dzieci Polska dostała w darze tą synagogę szatana. Jesteśmy teraz na kroku umiłowania, że Bóg chce pokazać światu, że umiłował Polskę. Czy będą nieprawdą wydarzenia? Skoro oni padną na kolana i przyjdą z darami, no to coś się musi ogromnego wydarzyć, żeby to Żyd zrobił. Czy rozumiecie Państwo? Ja się za nich modlę, to są moi... Mam kilku przyjaciół Żydów, jestem z nimi bardzo, rozumiem, ale nie popieram ich w Palestynie, mordu, mordując Arabów i tak dalej, to co robią dzieci, to, to nie jest miłość. Bo nie do końca są na swojej ziemi. Historycznie tak, ale cywilizacyjnie są nie do końca na swojej ziemi, no bo przekichali pra- sprawę z Bogiem, więc Bóg im zabrał to dziedzictwo, kapujecie? Dał im, czytam Księgę Liczb, daje, jak zdobywają pięknie Gilead, jak nawet Baala, który błogosławił ich, zarżnęli go. Dzisiaj wyczytałem dzieci po kolei, tam nie ma żadnych skrupułów, nie mieli, nie? Jak wymordowali, wzięli u Madian, wszystkich chłopów wyrżnęli. Mojżesz kazał, wzięli do niewoli kobiety i dzieci, więc kazał jeszcze chłopców wymordować i wszystkie baby, które służyły. Zostali tylko trzy tysiące dziewic. Ta mentalność się nic nie zmieniła. Bóg w swoim przekazie ewaluował w kierunku miłości, a Żydzi poszli w kierunku Mojżesza jeszcze głębiej. Ale oni też dostaną łaskę nawrócenia, bo bez nich nie będzie zwycięstwa. W czasach ostatecznych się nawrócą, mówi Księga Powtórzonego Prawa. Joel, tam paru innych, ale Powtórzonego Prawa mówi precyzyjnie.
I to, mnie, to jest nam na rękę. Bo wtedy przyjdą z darami i my wybudujemy seminarium, dom pielgrzyma, rozumiecie, pomnik ocalenia, wszystko. A na dzień dzisiejszy i miliard złotych nie wystarczy na te nasze plany. Miliard nie wystarczy. Więc nam Żydzi pomogą. Ale mnie dzisiaj uderzyło, że i Kościół ogarnęła synagoga szatana. Żydzi od kilkuset lat, już od średniowiecza, planują przejąć świętego Piotra. I to się im udało. Już mieli papieża Żyda po kolei wszy. I masoneria, ona wyszła z nich, podjęła dzieło w osiemnastym wieku i w dziewiętnastym wniknięcia do wewnątrz Kościoła. Przejęła system, kapujecie? Jesteście ubrani w komrze, jo w sutannę, ale my nie są w systemie Kościoła, rozumiecie mnie? Ale jesteście w systemie synagogi szatana. Dlatego mamy w litanii do króla: obroń nas przed kapłanami, dwom panom służącym. Zdecydowana większość biskupów poszła na uwięź i tworzy synagogę szatana. Rzecz tak prosta, tak oczywista, tak głęboko zakorzeniona w tradycji Kościoła, jak Jezus Chrystus Król i intronizacja, dla nich jest nie do połknięcia. Bo wiedzą, że będą porządki. Dlatego to, co ja wam głoszę w imieniu Boga, co mi Bóg nakazuje w orędziach, a dla mnie jest to czyste, bo mnie po to głupki posłały na studia, głupstwo zrobili, że mnie posłali na, Natanka na studia. Nie wiedzieli, co oni przygotowują. Ja im udowadniam, dzieci, wyście sprawę spieprzyli. Kościół jest inny. Ukochani biskupi, wy dziś tworzycie synagogę szatana. To nie jest Kościół katolicki. Dlatego musicie zrozumieć, dlaczego was wyrzucają z synagog, z kościołów. Dlaczego wrzeszczą jak wścieknięci z ambon. Jesteście dla nich wyrzutem sumienia, bo oni dobrze wiedzą, że tak nie było. Bo większość z nich pamięta prawdziwy Kościół. Gdyby to było sto lat później, to dzieci, nie przekonasz ich i nie będą mieli wyrzutu sumienia, ale oni mają, dlatego wrzeszczą. I są przekonani, że jak mnie mordują, że to dla chwały Boga robią. Nie. Kapłani ukochani, wy nie znacie Boga Ojca, nie rozumiecie Syna, a Duch Święty jest dla was wróblem.
Dlatego ostre słowa powiedział wczoraj Pan Bóg do biskupów i kapłanów. Ja je dedykowałem papieżowi Leonowi, bo zmienił słowa konsekracji publicznie. Jest to w internecie. Mógł ktoś zrobić trik. Ale skoro ktoś takie rzeczy, papież musi zabrać głos w tej materii i bronić Kościoła. A jeśli będzie milczał, to znaczy, że jest w synagodze szatana. Bo te ostatnie posunięcia z tamtego pontyfikatu to jest arcydzieło szatana, synagogi szatana. Dlatego Pan wczoraj powiedział w naszym orędziach, obyście nie zaprzepaścili tej ofiary. Chodzi o mękę i śmierć Pana, o ofiarę mszy świętej. Ofiary samego Boga, abyście nie wzgardzili moją męką, dzięki której staliście się moimi wybranymi, wy biskupi i wy kapłani. I ty, papieżu, jesteś wybrany z nadwybranymi. Ale droga, którą pokazujesz, wprowadzi nas wszystkich do synagogi szatana. Oczekuję, że obmyjecie swoje dusze w tej krwi. Co to znaczy? Nawrócicie się. Czyli biskupi pójdziecie do spowiedzi z całego życia i te wszystkie barbarzyństwa wobec Kościoła, tworząc z niego synagogę szatana, wyznacie pokornie i rozpoczniecie odnowę Kościoła. Czekam na was i z radością was będę zapisywał do ruchu odnowy liturgicznej. Nie bójcie się, nie pozbawimy was biskupstwa. Chcemy tylko nawrócenia. To nie jest rewolucja francuska, która wszystko wyżyna. Status quo będzie bez zmian, ale się nawróćcie. Czyli Pan mówi, obmyjcie się, obmyjcie swoje dusze w mojej krwi, aby całkowicie jej poddani spojrzeć w twarz swojemu królowi. Wy teraz jesteście wpatrzeni w twarz szatana. Stąd wam w głowie synodalność, le, leticja, prostytucja liturgiczna, wyniesienie na ołtarze każdego grzechu i zdziczenia przy ołtarzu. Chłopy, jak wy dziś mi pięknie służyliście, chyba, chyba was Pan Bóg na to kazanie przygotował. Dziś było, dzieci, arcydzieło, rozumiecie, służby? Arcydzieło. Bo jak się popatrzy królowi w twarz, dzieci, nie można inaczej służyć. Skoro się wie, kto tu jest.
Dlatego słuchajcie, biskupi i kapłani, biada temu, kto wzgardzi ofiarą samego Boga. Kiedy zmieniacie słowa konsekracji, następuje wzgarda ofiarą samego Boga. Nie ma ofiary mszy świętej. Już faryzeusze wymyślili, że chleba jest, wina nie ma. Te jacy skubani, żeby się do przodu przesunąć. Jakakolwiek zmiana słowa konsekracji, czy chleba, czy wina, msza święta jest nieważna. Nie, że połowa jest ważne. Ten trik prowadzili po soborze, że trochę prawdy jest u tych, u tych, wszyscy mają pół prawdy, a to jest mowa typowo góralska. Co to jest dla górala prawda? Być może prawda, tys prawda, no i gruska prawda. To jest tego typu dzieci teologia. Dlatego Pan mówi, biada temu, kto wzgardzi ofiarą samego Boga, biada wam, którzy nie uszanujecie Syna Bożego. Tyle mojego ciśnienia ewangelicznego. Amen.